Tak robisz.
Ma pan tak chodź do nazwisko powie.
Dorotka? Tak?
Kowalczyk?
Co tu jest?
I ja już zbijam tego wilka.
Zapraszam pierwsze dziecko. Kto pierwszy? Kto pierwszy? Proszę. Laura, zapraszam. Z pytaniem.
Mhm.
Odczytamy pytanie. Co to jest szach?
To też dziesiątka, nie? Dziesiątka.
Król Podwicie. Król Podwicie.
Nie jest Kornelia.
Brawo! Zapraszamy drugie dziecko. Zapraszam Ciebie. Osoba grająca którym kolorem robi pierwszy ruch?
Białym.
Dziękujemy. Proszę trzecią osobę. Pierwsza, a ty następna. Chodź do mnie.
Też jest. Nie, konieczny ma być, dobra.
Kto rządzi na kolumnach, liniach i przekątnych, na których stoi? Brawo! Tak żebyś widział wszystko. Idziemy do ciebie. Jak nazywamy jednoczesny ruch króla i wieży?
Wieża i król.
Przed szachem od jakiej figury nie można się zasłonić?
Przed skoczkiem. I pionkiem.
Brawo! Kto idzie tylko do przodu, zbija na skos i może bić nawet hetmanem.
Hetman.
Bartek. Bartek. Pionek. Mateusz.
Ile punktów ma król?
Bezcenny jest.
Zapraszamy Fabiana.
Pionek. Może zostać hetmanem, wiesz?
Ja mówiłem.
No.